Witam Was bardzo serdecznie w politycznym przeglądzie tweetów. W zeszłym tygodniu na polskim Twitterze mówiło się m.in. o Andrzeju Hadaczu TW Matka, odejściu trzech posłanek z klubu Kukiz’15 oraz sztuce pod tytułem Klątwa. Najbardziej znany prowokator spod krzyża urodził się jako Andrzej Dobosz. W 1988 roku zarejestrowany jako TWSB. Potem zmienił nazwisko. Tylko u nas Andrzej Hadacz jako TW Matka donosił na kolegów z kopalni w Jastrzębiu-Zdroju. Pamiętacie, jak Bronisław Komorowski chwalił się zdjęciem z Hadaczem na oficjalnej stronie prezydenta RP? Były prezydent składa życzenia z okazji Dnia Matki. Jan Grabiec mówi, że Andrzej Hadacz nie występował w żadnych spotach PO. Odważne to słowa w czasach internetu. Chwilę później Andrzej Hadacz, główny bohater ostatniego przed wyborami w 2011 roku spotu Platformy Obywatelskiej. W Sejmie powstało koło poselskie Republikanie. W jego składzie dwie były posłanki Kukiz’15 Magdalena Błeńska i Anna Siarkowska, a także Małgorzata Janowska, która weszła do Sejmu za świętej pamięci Rafała Wójcikowskiego. Poseł Anna Siarkowska i Monika Błeńska z Kukiz’15 zakładają własne koło poselskie. Kukiz’15 przyłożył rękę do próby destabilizacji Polski. Głównie chodzi o postawę posłów klubu Kukiz’15 16 grudnia 2016 roku. Konrad Berkowicz w programie Gość Poranka. Trzy posłanki wyszły z klubu Kukiz’15, bo to łódka, w której każdy wiosłuje w swoją stronę. Seks oralny z figurką świętego Jana Pawła II na deskach warszawskiego teatru?
Powiedziałaby, gdyby istniała w Teatrze Powszechnym w Warszawie. Tam w sobotę była premiera Klątwy Wyspiańskiego w reżyserii Oliwiera Frljića. No i rozpoczyna się to przedstawienie od sceny, <clears throat> w której aktorka dokonuje, przepraszam, to jest poranek seksu oralnego z figurą świętego Jana Pawła II, a później figura papieża jest zawieszana, wisi na szubienicy.
Dla mnie jest to jest nie do pomyślenia dla mnie.
Ale dlaczego? To jest skandal, to jest sztuka.
Ale nie, dla mnie jest to nie do pomyślenia, bo Jan Paweł II jest ikoną. To jest człowiek, który no to jest święty po prostu. No, pewnych rzeczy nie szargać. Ja dam taki przykład. Kiedyś miałem...
Ale nie można, przepraszam, ale nie można w ramach, nie wiem, no, poszerzenia pola dyskusji dokonać takiej prowokacji?
Wszystko można, tylko po co? Po co? I dlaczego to się robi? Dlaczego? Dlaczego obrażać uczucia, w tym wypadku religijne? Tak.
Ale wie pan, że tak zawsze będzie teraz. Pewnie pojawią się jakieś protesty i zaraz władze teatru powiedzą, że to jest wolność sztuki, proszę nas nie cenzurować.
Dobrze, dobrze.
Wolność, tylko że jest wolność i bezhołowie. Jeszcze jest coś takiego, prawda? Ja chcę dać taki przykład reżysera, który na spotkaniach teatralnych dyskutował z widownią. Akurat moja córka tam była, znam relację bezpośrednio. I zapytała go widownia, dlaczego pan zrobił taki spektakl, którego my nic z tego jako widownia nie rozumiemy. A przypominam, że to była widownia spotkań teatralnych, także wysublimowana. A on na to powiedział, a ja nie robiłem tego dla widowni, co mnie obchodzi, że wy nie rozumiecie. To dla kogo pan robił? Myśmy to bardzo fajnie czas spędzili z aktorami, odpowiedział ów reżyser. Dobrze, w porządku, absolutnie, ale kolego, za własne pieniądze, za państwowe, za pieniądze publiczne, ty nie masz prawa sobie miło spędzać czasu, tylko musisz zrobić coś, co byłoby komunikatywne, bo robisz to dla widowni.
Czyli już wiadomo, jaka jest różnica między paleniem kukły a wieszaniem posągu. Jedno to przestępstwo, drugie to odważna sztuka. Obraza uczuć religijnych nazywana jest przestępstwem, chyba że dotyczy uczuć religijnych katolików. Wtedy nazywana jest sztuką. Zdecydowana postawa Jacka Kurskiego. TVP zrywa współpracę z aktorką, która w sztuce Klątwa zbezcześciła postać świętego Jana Pawła II. Na temat, nagłówek. Czy Bóg obraziłby się na sztukę Klątwa? Sprawę komentuje Nergal. Tak, koleś, który podarł na scenie Pismo Święte. Ekspert. Roczna winietka w Szwajcarii 180 zł. Przejazd Konin-Świecko 144, wkrótce 147 zł. Niedługo się wyrówna. Państwo w państwie. Rolnik zapłacił 150 tysięcy złotych za ciągnik, ale nigdy go nie zobaczył. Dostał tylko dowód rejestracyjny i tablicę. Prokuratura umorzyła sprawę. Żandarmeria wojskowa wstrzymuje ruch, żeby Antoni Macierewicz mógł przejść środkiem ulicy. Arogancja władzy, państwo PiS w pigułce. TVN24 zrobił nawet o tym materiał. TVN24, o tym też robilibyście państwo materiał. Na obrazkach widzimy funkcjonariuszy BOR oraz byłego premiera pana Donalda Tuska. Chęci do obrony sądów w narodzie jeszcze większe niż do obrony Trybunału Konstytucyjnego. Na zdjęciu widzimy manifestację KOD, Niezależne Sądy, Niezawiśli Sędziowie w Katowicach. Pan Balcerowicz napisał: każdy kraj, nawet Niemcy, potrzebuje w Unii Europejskiej sojuszników, by bronić swoich interesów. A co dopiero Polska? PiS pozbawia nas sprzymierzeńców. Panie profesorze, ile razy miał pan okazję reprezentować Polskę na szczycie G20? Pamięta pan, ile razy nas tam za waszych rządów zapraszano? Przed pomnikiem AK apel pamięci. Kot trąbi w wuwuzele. Niepojęte. Patrzę na ławy PO. Schetyna od Kopacz różni się tym, że rozumie, o czym mówi Jarosław Kaczyński. Tak, na tym nagraniu najlepiej to widać.
Przypuszczam, nie jestem pewien, ale przypuszczam, że pan być może wierzy w to, co pan mówi.
I to jest rzecz opisana w socjologii, filozofii politycznej już bardzo dawno. No, była ta definicja, jedna z wielu definicji ideologii, fałszywa świadomość.
Panowie Budka i Sowa, czy jest jakieś potwierdzenie od rodziny Sebastiana K., że pieniądze do niego trafiły? Okazuje się, że zbiórka zakończyła się 22 lutego, a osoba, która organizowała zbiórkę, lada chwila ma wpłacić pieniądze na konto Sebastiana K., kierowcy, który jest podejrzany o spowodowanie wypadku z premier Beatą Szydło. Znajoma często latała na urlop do Francji, była zachwycona multikulti i tolerancją Francuzów. Od 2 lat nie lata. Chyba tolerancja ją przerosła. Cięta riposta Patryka Jakiego.
Minister Waszczykowski kompromituje Polskę swoimi wpadkami, a pan minister Macierewicz niestety kompromituje Polskę przemyślaną polityką. I to jest niestety bardzo ważna informacja z tego szczytu.
Krótko, proszę Państwa, krótko, po jednym zdaniu.
Może pan minister Waszczykowski ma swoje wady, ale tak zastanówmy się, pomyślmy o alternatywie. Jeżeli pan przewodniczący Petru by reprezentował Polskę, to o jakiej konstytucji by rozmawiał za granicą?
No, pan
3 maja czy naszej aktualnej?
Można się pośmiać, ale co do wpadek pana Waszczykowskiego, to jednak poseł Szłapka ma rację. Czy KOD dostał zgodę od Grupa PZU na wykorzystanie logo akcji? Okazało się, że nie. Grupa PZU nie wiedziała o wykorzystaniu materiałów marketingowych, do których prawa autorskie ma PZU SA. Podejmiemy stosowne kroki prawne. Jak minister socjalistycznego rządu pozwolił mi wyciąć moje drzewo z mojej działki, to jest to skandal zdaniem liberalnej opozycji. Polska to jest jednak kraj absurdów. Bronisław Komorowski znów się samo zaorał.
Tu najbardziej niepokojące są te kamery, które PiS chce instalować w lokalach wyborczych, bo dla wielu osób.
Bo od tego droga do presji skutecznej jest króciutka. Licząca się część wyborców może mieć przekonanie, że no na pewno coś złego za tym się kryje.
Te parę istotnych punktów, które dotyczyć będzie nowelizacja kodeksu wyborczego, to między innymi przyznanie mężom zaufania prawa do rejestrowania obrazu i dźwięku z wykorzystaniem własnych urządzeń w zakresie własnych urządzeń nagrywających w czasie liczenia głosów. To również, proszę Państwa, zasada stosowania wyłącznie przezroczystych urn wyborczych.
Prezes PiS. Przepisy dotyczące wycinki drzew na prywatnych posesjach będą zmienione. Teraz to się zacznie wycinka. U mnie na prowincji ludzie chwalili PiS za ustawę o wycince. Teraz będą mówić, że PiS się cofnął, bo paru wielkomiejskich ekologów fuknęło. Mieszkam na wsi, mam kilka drzew na działce, źle rozmieszczonych. Jaki słyszę argument?
Komuś pod blokiem w Warszawie drzewa wycięli. Mam nadzieję, że zmiany w ustawie o wycince drzew nie będą miały żadnego wpływu na zwykłe osoby fizyczne, które na własnej działce chcą wyciąć drzewo. No, trochę Jarosław Kaczyński robi ze swoich ludzi idiotów. Metropolia, prezesura TVP, drzewa. Jedno słowo i muszą śpiewać inaczej. Dezorientacja w szeregach. Niestety, to jest prawda. Bartosz Kownacki zaorał Platformę Obywatelską.
I nie jest prawdą to wszystko, co rozpowszechniacie w mediach. Wczoraj pan były premier, minister obrony narodowej Siemoniak, dzisiaj niektóre gazety, że rzekomo pani premier Beata Szydło 50 razy w ostatnim roku leciała wojskowym samolotem CASA do Krakowa. Z tą informacją to tak jak z żartem o radiu Erewań. Czy to prawda, że w Moskwie na Placu Czerwonym rozdają Mercedesy? Tak, to prawda. Tylko nie w Moskwie, a w Leningradzie, nie na Placu Czerwonym, tylko na Newskim Prospekcie. Nie Mercedesy, tylko rowery i nie rozdają, ale kradną. I dokładnie z tymi lotami tak jest. Tak, to prawda, tylko nie kasą, a między innymi dużo droższym w przelocie i dużo wygodniejszym Embraerem, nie 50, a ponad 200, nie do Krakowa, a do Gdańska i nie pani premier Szydło, tylko pan premier Tusk.
Pierwsza prezes Sądu Najwyższego powiedziała, że za 10 tysięcy złotych brutto dobrze żyć można tylko na prowincji. Pani sędzia powinna wyjść z sądu i pogadać o tym z ludźmi, na przykład gdy robią zakupy na bazarku czy w Biedronce. Mam pomysł na drastyczny reality show. Uczestnicy muszą przeżyć miesiąc w Warszawie, mając do dyspozycji 10 tysięcy złotych. Na dodatek bez immunitetu. Podejście Tuska do obywateli.
Chciałbym też zacytować to, co powiedział Donald Tusk w polskim parlamencie w sierpniu 2012 roku, a które jest niezwykle istotne, ponieważ stwierdził wtedy, że premier polskiego rządu, nawet mający dość dużą władzę polityczną, tak jak jest w moim przypadku, nie ma możliwości, nie ma prawa i nie powinien ingerować w decyzje ludzkie wtedy, kiedy ludzie chcą lokować swoje kapitały, oszczędności, swoje nadzieje. To pokazuje filozofię rządzenia Donalda Tuska i Platformy Obywatelskiej, które sprzyjały tworzeniu państwa teoretycznego. Państwa, które niestety nie jest po stronie obywateli, żeby zapobiegać i gwarantować bezpieczeństwo.
Ewa Kopacz to jednak mistrz. W kilkadziesiąt sekund rozwaliła całą narrację PO na temat przelotów premier Beaty Szydło wojskową kasą.
Politycy Platformy dopytują dziś o powroty pani premier Szydło z Warszawy do domu. Mówią, że mogło dojść do marnotrawstwa środków publicznych i naruszenia procedur bezpieczeństwa. Czy pani jako premier miała prawo do lotów wojskową kasą?
Każdy premier ma takie prawo. No i ja nie latałam wojskową kasą, tak, do domu.
Ale prawo takie było.
No oczywiście, że tak, ale wie pan, proszę mi nie wyciągać na rozmowy o mojej następczyni, bo nigdy nie staram się krytykować osoby, która pełni funkcję w sumie bardzo odpowiedzialną i wiem jaką ciężką.
Dlaczego?
Więc niekiedy ten czas przemieszczania się jest bardzo istotny, bo spraw jest bardzo dużo. Więc ja na pewno nie wpiszę się w tą...
To dlaczego politycy Platformy się tym tematem tak ochoczo zajmują?
Znaczy, dlaczego? Ja mam wrażenie, że pan będzie niedługo do mnie mówił na wy. Ja nazywam się Ewa Kopacz, byłam byłym premierem. Byłam tym premierem przez 12 miesięcy i autentycznie dzisiaj uważam, że pani premier, jeśli już nawet korzystała, to korzystała, mając do tego prawo i tyle.
Ale proszę.
I zamykam ten temat.
Są dwa wyjścia. Albo niezwykłe terapeutyczne właściwości marihuany to mit, albo posłowie czują przed nią nieracjonalny lęk. Nie wiem, co lepsze. Ja bym dodał jeszcze trzecie wyjście. Właściwości terapeutyczne marihuany to nie jest mit i dlatego posłowie działający na rzecz firm farmaceutycznych robią wszystko, żeby medyczna marihuana nie została zalegalizowana. Minister zdrowia Konstanty Radziwiłł. Pigułka dzień po dla zgwałconej? Nie przepisałbym. Skorzystałbym z klauzuli sumienia. Powiem wam, że Radziwiłł to chyba najgorszy minister zdrowia w historii Polski. Na koniec przedstawiam wam trzy najciekawsze tweety pana Janusza Piechocińskiego. Polak musiałby poświęcić każdego dnia średnio 4 godziny i 17 minut, aby zapoznać się ze wszystkimi zmianami prawnymi wprowadzonymi w 2016 roku. Stres przyczyną 60% nieobecności w pracy. Nadużywanie alkoholu postarza naczynia krwionośne. I to wszystko, co na dzisiaj dla Was przygotowałem. Jeśli w przyszłym tygodniu natkniecie się na jakieś dziwne, śmieszne lub bulwersujące tweety, to jeśli chcecie, możecie udostępnić mi linki do tych tweetów na Twitterze, Facebooku lub w komentarzach pod tym nagraniem. Dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do usłyszenia wkrótce.